Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj będziemy znowu grać y, w FNAFa y, trzecia noc, ale dzisiaj postanowiłem y, zagrać z moją koleżanką, która do mnie przyjechała. Przedstaw się.
Cześć, jestem Julka.
Dobrze, to zaczynamy. Continue Nickel. Dobra, zaczynamy nasz... Dobrze, co my tutaj mamy?
Dobra.
Oczywiście dobrze.
O, widzimy Chikę i Baniego.
Frediego i tą...
Tak.
Dobra, mamy trzy, trzy nie. Hmm, to tak dużo baterii można powiedzieć.
Mamy jeszcze...
Chica już poszła sobie.
Dobra.
Dzień dobry, Chica. Gdzie ty, pa, gdzie pani jest? Yy, o, tutaj pani.
Zobaczymy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Chico.
Jak pani dzień mija? Mam nadzieję, że bardzo dobrze.
Dobra, Bunny coś się nie chce ruszyć. Ostatnio Foxy też się nie chciał ruszyć.
Właśnie, ale wtedy nie nagrywaliśmy, bo yy, wtedy nie mogliśmy.
No wiecie, musieliśmy na próbę, bo y, tam musiała mi wytłum- on musiał mi wytłumaczyć jak i co.
Właśnie. Dobrze. Yy, nadal jest tak samo. Chica, proszę pokaż się, bo mi się już nudzi.
Hmm.
Hmm.
Wydaje, o, Chica chyba zmieniła miejsce.
Ja tu nadal patrzę na was.
Hmm. Wydaje mi się, że Chica gdzieś znienacka zaraz na nas spojrzy. Dobra.
O.
Wiecie co? Nie wiem, czy spotkamy jakieś fajne postacie w tej grze tym razem.
Yy, zobaczymy, gdzie jest Chica.
Ale bardzo bym chciała zobaczyć Mangle.
Ja te, ale chyba nie będzie tutaj.
No, wydaje mi się, że nie.
O, tu jest pani Chica.
Ło, co się stało? O.
O, dzień dobry, pani Chica. Chcę, że pani nas spotkała. O, jak miło. Dobrze. Yy, o, tutaj przypadkowo. Dobrze. Zobaczmy, co tu się dzieje.
O, widziałam przed chwilą kogoś tam chyba. Wydawało mi się.
Dobrze, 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 dobrze. Dzień dobry.
Dobra.
No weź, Chica, marnujesz mi baterię. I co, ja przegram przez ciebie? Przez ciebie przegram, ty człowieku.
Mamy czterdzieści dziewięć procent.
O, dobrze, dziękuję za wyrozumiałość.
Dobra.
Gdzie, gdzie poszłaś?
Mamy mało jeszcze baterii, więc nie wiem, czy to przetrwamy.
O, dzień dobry.
O, Chica się na nas patrzy tutaj.
Na kamerze.
Widzimy. Tak, na kamerze idealnie stanęła.
Inni się, inni się nie. W ogóle już trzecia am. Yy, bardzo fajnie, dziękuję. A jak z Foxym? No nic się nie rusza, fajnie.
Chyba, chyba tam zostanie.
Nudzi. Mam nadzieję.
No.
Dobrze, y, tutaj nadal Chica, dzień dobry. Y, my tutaj patrzymy. Nudzi mi się trochę.
Mi też się nudzi, dlatego że...
O, poszła sobie, dzień...
Gdzie ona jest?
Ej, nie ma wszystkich. Nie ma, nie ma wszystkich.
Oj.
O nie. Nie ma wszystkich. Tutaj jest Chica.
To jest źle.
O, jeszcze ty. Nie, niedobrze, niedobrze. Tak chyba noc będzie.
O nie, chyba się na nas czają. Wiecie co? Już mało, bardzo mało nam zostało baterii.
Ja chcę przy...
Nie wiem, czy to przetrwamy, dlatego...
O, dzień dobry. Tutaj widziałam. Widziałem tutaj, widzicie, tutaj są oczki.
Hmm.
Proszę, niech będzie już. Ja bardzo czekam.
Niech będzie już po prostu, niech wygramy, no bo wiecie, kończy nam się bateria i mamy bardzo mało procent, a jest dopiero trzecia, go-, czwarta godzina, <laughs> przepraszam, pomyliłam się.
O, dzień.
Oj, Bonniego trzeba zamknąć. Widzieliście, jak na nas naskoczył?
No dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że... Dobra, piąta, a, a my mamy bardzo mało. Bardzo nam się kończy.
Nie wiem, czy to przetrwamy.
Pro...
Wydaje mi się, że nie.
Nadal ty jesteś tutaj, no proszę zejdź.
Nadal on jest.
No i przegramy oczywiście. Przegramy już trzy, dwa, jeden. Mogę nawet już yy, powiedzieć, że już przegrywamy trzy, dwa, jeden. No i już będziemy przegrywać. Dziękuję za grę. Dziękuję za grę.
No.
No i już przegraliśmy. Dziękuję. No i oczywiście jumpscare. Znowu przegraliśmy noc. Fajnie. No fajnie. Dajcie mi już tego jumpscare'a. E, co? Co? Wygraliśmy!
Uuu, no to super.
Wygraliśmy! O, wygraliśmy, no fajnie.
No wiecie co? Było dużo wrażeń. Myślałam, że już przegramy, ale...
Dobrze, je, jednak chyba może opuścimy tą grę, jednak może, może jednak już nie będziemy. Y...
No bo wiecie, już dużo wrażeń naprawdę było.
No dobrze, to kończymy na razie.
No to papa! Pa!
Cześć!